Hej, witajcie w ósmym dniu Vlogmas. U mnie jest poniedziałek i na wstępie chciałam od razu coś powiedzieć. Wczoraj nie pojawił się vlog, pojawił się inny film o tych lakierach, które mam na paznokciach, o który prosiliście, więc ten film już jest na kanale i to są lakiery Semilac, ale nie hybrydy, tylko <laughs> lakiery, które nosiłam w ostatnich tygodniach i mnie o nie pytaliście. Już jest mój film o nich na kanale. A dzisiaj ten film pojawi się jako drugi i to będą dwa vlogi jednego dnia będziecie mieli, czyli jeżeli oglądacie ten, to znaczy, że jeszcze dzisiaj był poprzedni z dnia wczorajszego, gdyż po prostu wczoraj wróciliśmy tak późno, że już nie miałam siły siedzieć i montować filmu, a od rana miałam bardzo dużo pracy i ogarnięcia takich rzeczy na bieżąco, że po prostu nie dałam rady, no nie dałam rady tego zrobić po prostu. Także dzisiaj macie dwa vlogi do obejrzenia. No niestety tak jest, że jeżeli ja nagrywam jednego dnia i wieczorem albo w nocy to montuję i wrzucam następnego dnia rano, to czasami po prostu tak może być, także musicie mi wybaczyć. Wróciliśmy po weekendzie i zrelaksowani, ale też zmęczeni, bo wiecie, jednak wyjazd, droga, trochę poimprezowaliśmy, trochę połaziliśmy, więc z jednej strony czuję się tak psychicznie wypoczęta, ale fizycznie czuję się <laughs> mega zmęczona. Kicia przyszła, tak. Update jest taki, że Kicia korzysta z tego łóżka, pytaliście o to łóżko, jak tam zwierzaki, więc Kicia jakoś przez weekend polubiła się z łóżeczkiem, więc łóżeczko zostanie. Tak, Kiciuńka? No nie dasz mi ponagrywać, nie dasz, tak? No super, super kot. Tak, więc weekend nam się udał bardzo fajnie. Kitek, bo mnie pozaciągasz mi spodnie, przepraszam cię. Weekend nam się bardzo fajnie udał. Pytaliście o dwie rzeczy. Czemu już nie otwieram tego kalendarza? Ała! Tego kalendarza z czekoladkami. Wiecie co, po pierwsze one powypadały i tam nie ma, no są puste okienka, jak już wam pokazywałam. Po drugie ta czekolada nie jest najsmaczniejsza, a po trzecie teraz do świąt spróbuję, przynajmniej mam takie postanowienie, żeby zrobić trochę taki detoks od słodyczy i ograniczyć jakieś tam fast foody, pizza. Wiadomo, że na pewno coś się pojawi, ale chcę zrobić taki detoks przed świętami, bo później wyjeżdżamy w góry. I dla mnie ten tydzień sylwestrowy to jest zawsze po prostu taki tydzień w roku, gdzie ja się odcinam, nie wrzucam filmów, nie czytam <laughs> komentarzy, nie wchodzę do internetu, jem wszystko, na co mam ochotę i to jest taki tydzień w roku jedynych moich takich prawdziwych wakacji. Wiadomo, że tam Nie wiem, wrzucam zdjęcia na Instagram czy na Facebooku, no bo też i na pamiątkę i jest co pokazywać, bo zawsze jest pięknie w górach, a jedziemy do Austrii, tak nie powiedziałam tego. Ale to jest dla mnie zawsze co roku, już od kilku lat taki właśnie okres takiego totalnego chilloutu, nie odpowiadam na maile, nic nie robię, po prostu wyjeżdżam. <laughs> I to jest taki tydzień w roku, kiedy naprawdę wypoczywam i też wtedy jem totalnie wszystko, na co mam ochotę. Nie żałuję sobie niczego, nie patrzę, czy jest zdrowe, niezdrowe i tak dalej. Po prostu jem totalnie, absolutnie wszystko, na co mam ochotę. Zawsze wracam też parę kilo cięższa, ale co tam, to jest po prostu <laughs> mój tydzień w roku. Więc stwierdziłam, że Kitek, bardzo cię proszę, bo cię zamorduję zaraz. Zamorduję kota, no. Nie będzie kota. <laughs> Co ja mówiłam? Ach, no i właśnie, teraz staram się codziennie ćwiczyć, chociaż też mi to różnie, różnie wychodzi, ale staram się codziennie ćwiczyć, albo przynajmniej 5 dni w tygodniu, bo w weekendy zawsze mi jest ciężko się zebrać, poza tym nie lubię przy Tomku ćwiczyć, w ogóle nie lubię przy ludziach ćwiczyć. Tak samo jak mnie pytacie, dlaczego nie pokazuję, jak ćwiczę, no nic wam to nie da, <laughs> najwyżej się pośmiejecie, a bardzo nie lubię, no nie lubię tego i tyle, tak? Także nie będę tego pokazywać. No i pytaliście, czemu nie otwierałam kalendarza. No nie chciało mi się go wieść teraz, wiecie, do hotelu ze sobą, dlatego dzisiaj po prostu otworzę więcej okienek. I mam tutaj, mam nóż, bo właśnie robiłam sobie paznokcie. Czy wy też tak macie, że jak wyjeżdżacie gdzieś, i ja zawsze jak noszę walizki, wiadomo, że nie jakieś super ciężkie, bo tym się zajmuje Tomek, ale zawsze jak wyciągam jakieś torby z samochodu czy coś, to zawsze mi się gdzieś złamie paznokieć, dlatego teraz jeszcze je skróciłam, ale super mi się te kolory <laughs> podobają. Mam teraz fazę na takie różnokolorowe paznokcie. Jeżeli chcecie znać opinię i wszystkie kolory, to właśnie odsyłam Was do tego filmu z Semilaciem. Może dam Wam link pod spodem. No i co? Otwieramy kalendarz. Ach, no i właśnie tutaj mam <laughs> nożyk, żeby sobie już dalej tych paznokci nie rozwalić. I na czym my skończyliśmy? Czwórka, piątka była. To teraz będziemy otwierać 6, 7, 8. Czekajcie, muszę... O, i co my... Co to jest? Hello Loli? Nie mam pojęcia, co to jest za produkt. Właśnie, no.
Co to jest? Czy to jest błyszczyk, czy co to jest? Tak. Candy Orchid Tinted Lip and Cheek Stain. To będzie pewnie jakieś fioletowe. Strasznie... O kurczę. No słuchajcie, nie otworzę tego. <laughs> Nie ma opcji. Nie otworzę tego. <laughs> No to jest hit w Beneficie, że robisz takie rzeczy dla kobiet, a tego się nie da się otworzyć. A ja mam naprawdę całkiem silne ręce i zazwyczaj sobie otwieram wszystkie słoiki sama, więc dobra, to poczeka na Tomka. <coughs> To jest śmieszne. Dobra, teraz dalej będzie siódemka. Tutaj mamy siódemkę. Może tak położymy. I co mamy tutaj? No. I tu mamy Professional, czyli to jest... O, no, bądź dobrym aparatem i się sfokusuj na to. To jest taka dosyć znana baza. Dużo dziewczyn ją poleca. Ja kompletnie nie mam problemów z porami, ale może jakoś fajnie się będzie sprawdzała pod podkład. Zobaczymy. Pro Balm to minimize the appearance of pores. Nie mam w ogóle na szczęście z tym problemu. I jeszcze ósemeczka. O, jak ja to chciałam. Słuchajcie, tak bardzo chciałam, żeby to było w tym kalendarzu. Nie no, po prostu. Tania Ber ostatnio powiedziała w jednym z vlogów, że youtuberzy wykształcili nową umiejętność otwierania kalendarzy adwentowych <laughs> jedną ręką. I to jest What's Up miniaturka i to jest Soft Focus Highlighter. I zobaczymy, czy to się da. Czy to się da? A tak, da się otworzyć ładnie. I to jest highlighter w takim, no w takim sticku, w takiej pomadce. I nie wiem, czy to widzicie, to jest naprawdę gruba rzecz. I on jest taki fajny, bo jest taki różowawy. Ja wolę zdecydowanie takie highlightery, ale nie jest jakiś taki mocno różowy, widzicie, to jest taki <laughs> rose gold. Nie, no taki, no nie wiem, ocencie sobie same, ale bardzo, bardzo mi się podoba i bardzo się z tego cieszę, naprawdę, bardzo, bardzo, bardzo. To też może być fajne. No tylko zobaczymy, Jak <laughs> uda mi się to otworzyć. Więc dobrze, otworzyłam. Raz, dwa, trzy, dobrze. 8. Jeszcze tu mamy parę rzeczy do otwarcia. Jestem bardzo ciekawa. Część osób mi pisała, że sprawdziła w internecie, co jest w poszczególnych okienkach. Słuchajcie, ja też mogłam się tego dowiedzieć, bo jak to kupowałam, to na stronie Benefitu jest lista i tam jest napisane, jakie są w środku produkty, ale nie chciałam sobie psuć. Tak, Kiciu, nie chciałam sobie psuć zabawy. Zobaczcie, co sobie przywiozłam z Zakopanego z Kolibecki. Tak wiem. Jestem uzależniona od pierogów, co poradzić. Nic na to nie poradzę. Także zaraz sobie odgrzewam obiad i będę jeść pierożki. Mniam, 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 mniam. Nawet nie wiecie, jaką radość mi sprawia patrzenie na te pierogi. To jak Tomek z pizzą dosłownie. Zobaczcie, kto jednak postanowił korzystać ze swojego łóżeczka. Tak, pani się bardzo cieszy, że kotu się jednak spodobało. No, bo nie miał kot swojego łóżeczka. Teraz masz swoje kiciowe łóżeczko, tak? <clears throat> I zobaczcie, ustawiłam w rogu naszej kanapy. Tutaj jest cieplutko, nic nie wieje i w ogóle. Tak, Kicia ma... Super, że wyszłaś. Kicia ma w końcu swoje łóżeczko. Chodź tutaj, Kicia, chodź tu. Tu chodź. O, brawo, zobaczcie, jaki grzeczny kot wytarł. Normalnie tresowana Kicia, tak? Brawo. Brawo. Piękny kot. Piękny, piękny kot. To znowu ja zaraz wychodzę i pokażę wam, co mam dzisiaj na sobie. Pogoda jest okropna, leje i... Ale muszę załatwić kilka rzeczy i na sobie mam kurtkę, nowość. Skusiłam się w Zakopanem. Właściwie Tomek mnie namówił, żebym kupiła nową kurtkę, taką krótką. Poprzednią już mam, nie wiem, z 6-7 lat. No nie, z 6 lat i chodząc po sklepach zupełnie nie planowałam nic kupić, ale znalazłam tą i stwierdziłam, że jest ok. Zwykła czarna, tutaj dopasowana w talii, tu ma odpowiednią długość, tu ma mankiet, no wszystko ma kaptur, wszystko tak jak powinno być. I to jest EA7. Tomek jest wielkim fanem, ja mniej, znaczy męskie rzeczy ok, damskie różnie, ale ta kurtka akurat mi się spodobała. Jeszcze była na przecenie, bo to jest zeszłoroczna kolekcja, więc super. I do tego tradycyjnie już, na pewno wszyscy wiedzą, nie muszę mówić, jeansy z Diesla, to jest model Skinnies. Często mnie o to pytacie, wszystkie moje jeansy z Diesla to jest Skinnies. I te botki, które przywiozłam z Berlina. Boy Wallet on Chain. Sushi gotowy na spacer? Tak, idziemy jeszcze przed moim wyjściem na spacerek, tak?
Zero radości. Co się stało? Idziemy na spacer? Może nie chcesz iść na spacer, może chcesz zostać? Tak? No dobra, więc idziemy. Lew, musisz to zabrać i oddać mi w nowym roku.
<laughs> Dlaczego?
Bo to jest moja ulubiona czekolada, ja ją zawsze zjadam na raz, a tam to jest
No znaczy ty myślisz... Oversize.
oversize. Ile ona ma kalorii? 100 gram ma 555, a tu jest 220 gramów.
No.
<laughs> Nie, to ja ją tam... Jak będziemy wracać z Sylwestra, to <laughs> będziemy stać w korku.
No wiesz co.
To zjem. Ja właśnie mówiłam, że robimy detoks i na razie staram się nie jeść słodyczy.
Aha.
To wiecie, no jakaś pizza na pewno będzie.
<laughs>
Żeby nie aż taki, nie?
Nie aż taki detoks.
No.
No.
Tak, żebyście tutaj nie wyciągnęli mylnych wniosków.
Nie to, że będziemy z głodu zmierać, no.
Tak, tak. Właśnie musimy jakieś pomarańcze i marchewki na sok kupić, bo już nic nie mamy.
Ja kupowałem ostatnio?
Wszystko wycisnęliśmy.
<laughs>
No to kupisz <laughs> po raz kolejny. A się ogarnął nas słonizm, bo Tomek po mnie przyjechał i mówi tak, weź oscypki dla taty. Dobrze, zeszłam, masz oscypki? Nie. To ja wejdę. Poszedł na górę, wrócił, masz oscypki? Nie. No to już jest dobry słonizm. Iść po oscypki na górę i wrócić bez nich to już jest taki solidny słonizm, powiedziałabym.
Dobry, dobry. Tak, zdecydowanie.
A i zawsze musimy tutaj jeździć przed piątą, zobacz jak jest pusto. A przed czwartą zawsze stoimy tu w korku.
A dzisiaj w ogóle jakoś pusto jest w mieście.
Może wszyscy zmieniają opony. Jedziemy na pocztę. Tu zawsze jest mega, mega korek.
No to co oni zrobili teraz tutaj?
Coś tutaj remontują. A tu stań lewek.
No i tak zamierzam.
A, no tu sobie możesz wjechać, ja sobie tu przejdę. Odebrałam listy już od was. Tam jeszcze mam jakąś ogromną paczkę z tyłu w bagażniku. Nie wiem, co to jest. No, ale zobaczymy później.
Może jakiś prezent dla lwa.
Może prezent dla lwa.
No.
A zajęło mi długo czasu na poczcie, bo ktoś wysłał list bez adresu. To jest hit, słuchajcie, list bez adresu. Jest nadawca, ale nie ma odbiorcy. I tylko był ten jakiś tam numer przesyłki. Pani musiała przy mnie otworzyć i musiałam powiedzieć, czy to do mnie, czy nie. Bo kurczę, tak do końca nie było wiadomo, do kogo to jest, ale też jak ktoś to przyjął na poczcie, jak ktoś to wysłał. Bardzo, bardzo to ciekawe.
No też dziwne, jak to by był prezent, to skąd byś miała wiedzieć, że to dla ciebie?
No, jakby tam nie było żadnego listu.
Jakby wysłali na przykład kluczyki do Lambo.
No.
Ja bym powiedział, że to na pewno do mnie.
<laughs> Że to dla lwa. No więc tak, takiej przygody na poczcie jeszcze nie miałam. Ale pani już mnie znają, już mi zatrzymują przesyłki, nawet jak tam coś nie ten, więc super.
Super.
Jedziemy do Lidla po grilla.
Mm?
Tak ją widzieliśmy, a nie, nie powiem, bo jak nie będzie, to tym bardziej w żadnym później nie będzie. No ale...
Nie wiem, jak chcesz.
Czy już do domu?
Nie, ja bym bułkę chociaż w Lidlu sobie kupił.
No to chodź. Czemu tak hamujesz? Chcesz, żeby słońce zęby wybił?
No bo tak się, wiesz... Od czego? Od hamowania?
No od tego.
Od czego?
<laughs> Lew tak jeździ.
Nie rób tak.
Wróciłam już do domu, mam jakieś rozwiane włosy i szybki food haul. Trochę tego jest, byliśmy na takich większych zakupach i mam tak brokuła do gotowania mojego ulubionego. Stwierdziłam, że dawno nie jadłam sałatki, więc kupiłam szybko rukolę, taką mieszankę sałat, czerwoną cebulę, małe pomidorki. Gdzieś tu, a jest ogórek, szpinak do koktajli, banany do koktajli. W ogóle udało mi się kupić takie, słuchajcie, w sklepie takim koło nas cytryny jakieś prosto z sadu, bio, bez, jeszcze w ogóle niektóre mają listki, też jeszcze jest zielona. Zobaczymy, bo ostatnio jak wyciskam sok z cytryn, to niektóre są takie gorzkie, obrzydliwe, że masakra. Czasami w Lidlu można kupić biocytrynę. Twarożek wiejski ze szczypiorkiem. Daktyle suszone też do koktajli. Tutaj stoi moja stała mieszanka. To jest mój ostatnio ulubiony zestaw, więc póki mi się nie znudzi, to będę takie pić. Tutaj Tomek kupił sobie bułeczki w Lidlu, a ja kupiłam nie w Lidlu, w sklepie koło nas. Chciałam prawdziwy ciemny chleb razowy, ale nic nie było i kupiłam takie coś. Zobaczymy, jak to będzie smakowało. Kupiłam takie duże płatki, bo ostatnio też zaczęłam z nimi robić demakijaż. Fajnie mi się sprawdzają. Dwie wody mineralne. Tutaj znalazłam taką wodę kokosową, więc zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało do koktajli. Papryka. <laughs> Batat. Tu oczywiście pomarańcze też bio. Próbowałam kupować zwykłe, ale są tak gorzkie i śmierdzące i w ogóle, że kupuję tylko te bio z Lidla, ale były tylko 3 siateczki niestety. Masło i żółty ser do kanapek dla Tomka. O, to jest też dwa Red Bulle. On na śniadanie najpierw na pusty żołądek wypija kawę, potem w drodze do pracy Red Bulla. Także to jest styl lwa żywienia się. I ogromne siata marchewek na soki. I tak to wszystko wygląda. Zobaczymy jeszcze, co kryje ta wielka paka. Zaraz ją otworzę i Wam pokażę. Zobaczymy, co to jest.
<laughs> O kurczę, muszę tak wam pokazać. Wesołych świąt słoniu i lwie. O matko, jakie tu są rzeczy. <gasps> O wow, tu widzę jakiegoś lwa. Wiecie co, ja poczekam, bo Tomek poszedł wprowadzić samochód na parking. Ja zaczekam i z nim to <laughs> otworzę. Zobaczymy razem, bo tu jest, patrz, wesołych świąt.
Widzę lwa!
No właśnie.
Widzę lwa!
Wyjmiesz to?
Widzę lew!
A to jest poduszka.
Widzę lew poduszka.
<laughs> Ale jaki ładny.
Lew, lew.
A to jest haftowany?
No.
Tak.
Mhm.
Ładny. O ja, zobacz, że to jest słoń.
I słoń! I słoń! I słoń!
Sushi, chcesz też zobaczyć?
Lew i słoń zawsze razem.
Ekstra. Sushi, czym ci tu pachnie?
Dziękujemy.
Tu jest jeszcze bransoletka.
Dziękujemy.
Sushi, też chcesz bransoletkę? No, <laughs> nie. Ale zobacz, tu jest jeszcze coś.
Ale ładne.
Ładne, prawda?
Mhm. Będzie lew i słoń.
Chodź, zobacz, jakie ładne. Patrz, to są... Bo to ta dziewczyna ma sklep swój i zobacz, jest bałwan, jest renifer, ten jaki fajny.
No, zarąbiste.
I ten zarąbiste, co?
Aha.
Czekaj, muszę pokazać, jakbyście chcieli kupić. No to musi się sfokusować ładnie. O.
Metki ręcznie.
Taka jest strona internetowa i Facebook, jakbyście chcieli zamówić. Super, nie?
Mhm.
Dziękujemy bardzo, <laughs> zwierzaki.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Jej!
No naprawdę. Dobra, słuchajcie. Mam kanapeczki z oscypkiem. Dzisiaj góralska dieta, a tu jeszcze mamy sałatkę, którą robił tata Tomka. Ale lew nie mogę jej odkręcić w ogóle. I trochę uszkodziłam masło znowu.
Widziałem już, widziałem.
Tak? To dobrze. A otworzysz sałateczkę? Słoniczkowi?
Jakby powiedzieć, że
Tak, w ogóle zakręcone nie było.
no w ogóle nie było takiego.
Było. Spróbujemy. Taka domowa sałatka. Jest dobrze, lew, lew.
A
Mhm. Mało pieprzu. To zawsze znaczy, że dobrze. Bo ja nie lubię, jak jest dużo pieprzu. Kapnęło mi na was, więc przestaję vlogować. Odpaliliśmy. Co to jest? Sporty teraz? Odwłączyłeś?
Mhm.
Tak, sport. Zobaczymy. Ja nie bierz dziewczyny, ja miałam być dziewczyną.
No ty jesteś, ale ja nie mam drugiej różdżki.
A. To znowu ja. Już jestem w łóżku, jak widać, w piżamie. I będziemy za chwilę oglądać Pakt, który bardzo gorąco wam polecam. Jeden z lepszych seriali w ogóle, nie tylko polskich, ale w ogóle jakie ostatnio widziałam. I często mnie pytacie, gdzie my go oglądamy. My go oglądamy na HBO Go. Z tego co wiem, tam pierwszy odcinek jest za darmo, a resztę trzeba mieć wykupiony abonament, żeby zobaczyć. Także nie wiem, gdzie możecie go zobaczyć inaczej. A nie pograliśmy niestety w PlayStation, bo te, jak się nazywa, te różdżki, czy jak to, różdżki, niestety muszą poleżeć, żeby się naładować.
Różdżki.
I zdążyłam tylko zrobić jedno machnięcie rakietą i mi się rozładowała. Więc odłożymy to do jutra. Ale bardzo mi się to podobało. Czuję się tak, jakbym miała pokonać lwa. Czułam się... <laughs> A najlepsze, słuchajcie, że tam są narty.
No, poćwiczysz.
Specjalnie wybrałeś mi taki. Nie, nie mam zamiaru jeździć na nartach. Dobrze, kochani, to ja już kończę tego vloga i widzimy się jutro. Trzymajcie się ciepło.